Klawiatury. Siema, to jest ASMR. Trochę możecie posłuchać fajnych dźwięków. Ja mam wyciszę jeszcze, żebyście lepiej słyszeli. Klawiaturkę. Ogólnie to jest klawiatura ten, Volcano RGB coś tam. Nie pamiętam nazwy. Ale no. Jest mega fajna. Mój kolega, z którym właśnie aktualnie gram, powiedział, że jak klikam w tą klawiaturę jak powalony, to brzmi jak Seti. Ty co jest? Mój kolega aktualnie ogląda mój poprzedni filmik, jak chcecie, to sobie go możecie też obejrzeć. No tam Tymek jest mega aktorem dobrym.
Jestem Thor! Jestem Thor!
No,
Sać w dupę ten młot, ja nie potrzebuję młota!
Ale chłopie, ja nagrywam ASMR, chłopie! Ja nagrywam ASMR, zamknij ryj. Przepraszam widzowie za moje brzydkie słownictwo, ale mój kolega chyba nie usłyszał, że nagrywam ASMR z mojej klawiatury, a on mi coś jeszcze gada.
Nie wyjdzie ci ta ASMR.
Wyjdzie, wyjdzie. Tylko musisz się nie odzywać. Ja też.
Wiesz co ja mam? Wiesz co ja mam?
Ej, napiszcie w komentarzach, czy gracie aktualnie na padzie, czy na klawiaturze. Jak na klawiaturze, to napiszcie na jakiej i na padzie w sumie też możecie napisać, na jakiej padzie gracie. Taki zagubiony. Co to się stanęło?
No czemu ty go bijesz?
Bo kilofujemy.
Zostaw go, nie!
To jest mój kolega, oddaj go.
Zostawiamy go przy życiu.
Nie, zabieram go. Ty niedobry, ty.
Przynajmniej ty dostałeś maksa, nie ja.
O, żeby was jeszcze rozruszać widzowie, to napiszcie, gdzie aktualnie latacie na trybie OG. Jaką miejscówkę macie dobrą. Bo my najczęściej lecimy
To na pewno skorzystamy, na pewno skorzystamy.
No, na pewno. Jak napiszecie jakieś fajne propozycje, my ogólnie lecimy na przyjemny park.
Zawsze.
Prawie zawsze. Aktualnie teraz polecieliśmy gdzie indziej, bo przyjemny jest dosyć daleko i ten. I chcieliśmy szybko na ten.
I koledze się nie chciało. I koledze się nie chciało.
No mi się nie chciało, no.
<laughs> W ogóle widzowie, nie wiem, czy wy wiecie, ale chodzimy do klubu sportowego i teraz siedzimy.
Ej, dobra, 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 bo jeszcze nas jakiś stalker znajdzie i co zrobisz?
No, zobaczymy. Wtedy mamy rękawice, mamy szczęki, mamy kaski, to mu nawalimy.
Nie mów gdzie. No chodzimy na boks, chodzimy na boks. To już wiecie, skąd pochodzi ksywka BoXerek.
Tak, już wiecie. On w każdej grze, on jest jakiś, widzowie, przysięgam, on jest inny, widzowie, bo on w każdej możliwej grze sobie daje nick BoXerek. Oprócz w Fortnite, bo teraz go odkleiło, ale w każdej możliwej grze daje sobie nick. W każdej możliwej grze ma nick BoXerek, także...
Jezu, sorry, ale widzowie, sorry, ale sprawy rodzinne i musiałem się na chwilę wyciszyć. Ra, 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 ra. Ej, nie,
Fortnite Battle Royale!
ale chłopie, to są ASMR-y. Ludzie przy tym będą chodzili spać, a nie. Chyba to już nie może się nazywać ASMR. To będzie pół ASMR plus odkleja. Ej, bez kitu, ja to tak dam taki tytuł.
To jest moje drzewo! Zostaw to drzewo. Ej, dobra, możemy nagrać od początku.
Dobra, widzowie, jak coś, to już ten podczas filmiku też się dowiecie, jaki to jest tytuł, bo to będzie tytuł ASMR plus odkleja. Moja i Tymona.
I Franio.
No, przecież powiedziałem. Moja i Tymona. Jak coś, to mam na imię Franek, tylko bo po prostu nie skojarzył. Mówiłem ci tyle razy, że masz do mnie mówić BoXerek na filmach.
Nie potrzebujesz tego. Do twarzy ci bez.
A, dziękuję. So cute.
Dobra, widzowie, my was w tym odcinku rozklejamy. Nie robimy żadnych fragów.
Rozklejamy was tak, że będziecie siedzieli przy tym i będziecie się zastanawiali, jaki sens ma w ogóle ten filmik.
O co w tym filmie chodzi? Jaki cel ma ten film?
No bo właśnie,
Jaki cel ma ten film? Czy to ma być w końcu te ASMR, które było planowane? Czy to ma być film bokserski?
No. Jaki bokserski? Przy kamerki nie będę pokazywał, dopóki nie będę miał 300 tysięcy subskrypcji, więc jak chcecie zobaczyć, jak wyglądam, to wbijacie 300 tysięcy subskrypcji.
A ja wiem, jak on wygląda.
On wie, bo ja się nie zadaję z ludźmi z internetu.
Wiecie.
No chyba, że z widzami.
Ja wiem, bo ja znam, wyjawniam wszystko.
Ale to ten. Jak już macie do mnie pisać na prywatach. Znaczy no.
Jeżeli chcecie, widzowie, to też polecam zajrzeć na...
O, zobaczymy. Jak chcecie się ze mną skontaktować, to macie mojego Discorda BoXerek 04 00 1004. Taki, coś tak.
Ganiu bab, ślizgam się w wodzie. Patrz.
Czemu ty nie bijesz tego chłopa? Jezu, to ma taki odrzut. Tego się nie da strzelać.
Bo ja ślizgam się w wodzie, pato.
Pa, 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 da. Potrzebuję M-kę. Masz M-kę może?
Tak.
Ba, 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 ba.
Poczekaj, jestem w trakcie akcji.
Nie ma żadnej rzeczy.
Widzowie, gościu miał odkleja.
Oho! Widzowie wiedzą, co dostałem ze skrzynki. Tymon nie wie.
Ej, nie, obrażam się w tym momencie.
Powiem ci tak, to coś, z czym bardzo często gramy.
No, ze snajperkę.
No, a wiesz jaką?
Pewnie złotą, pewnie złotą.
Fioletową.
Ej, no to blisko byłem.
No widzowie, bo nie chcę maców marnować, więc robimy takiego trika. BUM! Ciężko się gra w tej wodzie. O, macy. To mogę się budować.
Dobra, widzowie, ja wam powiem tylko jedną rzecz, że zapraszam wszystkich na mojego Instagrama.
Nie.
Szczypiorski Tymon, jeżeli chcecie, możecie sobie zajrzeć. Tam też jest Aniu, który boksuje jak inwalida.
A!
Tam też jestem ja.
Nie pozwalaj sobie za dużo kasztanie.
Tam też jest dużo osób, które...
Ty! Ja dostałem one pompa. Ej, czekaj, weź mi podnieś.
Ja widzowie! Nie da się tego wygrać.
Widzowie, aktualnie filmik się kończy, bo już nie chcę sobie z siebie robić debila, jak gram jak jakiś inwalida. Więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, siema.
Siema.